Marcowy ciepły poranek, gdzie na trawie jeszcze szron po przymrozku. Tutaj płynie sobie bystro pewna rzeczka, są drzewa, są pagórki, jest kładka wodna. Jakie to może być miejsce? Tak urocze? Nie, nie Bieszczady, nie Mazury, województwo pomorskie, rzeczka Liwa, miasto Kwidzyn, a na łące już też majaczy magnes neodymowy. Także zaczynamy z Pomorza. Także witam w piękny marcowy, mroźny poranek. Jeszcze mroźny, bo za godzinkę będzie gorąco, jak widać tam na łące. Dzisiaj takie miejsce na magnes neodymowy. Miejsce jakie? Mówiłem, rzeka Liwa, o niej trochę wspomnę już w czasie rzucania magnesem. Obok, dwieście metrów stąd, blokowiska. Tutaj na Liwie mała kładka piesza. Za kładką pieszą, jak kawa wskazuje, schody, przy których chyba się sporo dzieje, bo jest oczywiście sporo śmieci typu pozostałości po jakichś wieczornych drinkach bądź dniowych. Także jak tam ludzie śmieci zostawiają, to jest szansa, że tutaj też je wrzucają. Także zacznę sobie w tym miejscu. Zobaczymy, co będzie sypać. Łyk kawy, nie przedłużam. I co? Do rzutów magnesem. Także pierwszy rzut trzeba zaliczyć. Człowiek się nie namęczy. Parę metrów szerokości. Ja już pierwsze łupy dzisiaj mam, bo coś mnie skusiło idąc tutaj do tej rzeczki, jak wyszedłem z samochodu. A że wiadomo, wykrywacz też się w bagażniku wozi. A był placyk zabaw. A tu jakiś kawałek blaszki. To jest już urobek, nie tylko kapsle zebrane z placu, ale gotóweczka. Ale to sobie spójrzcie, co było na placyku zabaw. Dosłownie pół minutki i wracamy do magnesu. Tak, po zaparkowaniu skusił mnie taki widok, taki placyk, a że jest wykrywacz metali w bagażniku, to wiadomo, nie można sobie odpuścić. Trzeba się rozgrzać. I dobrze, że podkusił, bo ostatnio jak na filmiku byłem na kilku placykach zabaw, miałem niecałe trzy złote. Tutaj trzy sześćdziesiąt siedem z jednego takiego małego placyku, także parę dni dobrej pogody. Już robi swoje i widać, że to są same świeżynki, także rozgrzewka zrobiona. Także wiadereczko, magnesik, kierunek drzewa i woda z magnesem. No i mam coś pierwszego oprócz kawałka zgniłej blaszki, czyli kawałek uciętego druta. Tak, na placach zabaw jak jest pogoda, to się ruch zaczyna, także świeże monety się wysypują. No i co? Przede wszystkim jak jest takie słońce, od razu bardziej człowiekowi chce się poruszać.
Sama kruszonka blachy na magnesie. To chyba z tego pomostku może był odświeżany, bo widać, że farba jest całkiem świeża. A sama rzeczka Liwa, taka niepozorna tutaj, może z trzy cztery metry szerokości, czasem do pięciu. Ale to tylko takie pozory. Nie jest może jedną z dłuższych rzek, bo ma jakieś sto jedenaście kilometrów. Wypływa z jeziorka na Pojezierzu Iławskim, kończy swój bieg w Nogacie, ale przed Nogatem do tej Liwy dopływa kanał Palemona, który dosyć silnie ją zasila. Taką ciekawostką jest to, że mimo tak krótkiego swojego biegu, pod jej koniec znajduje się na niej kilka małych elektrowni wodnych. Taka ciekawostka. Mała urocza rzeka Liwka. Coś mi się blokuje, ale to chyba głównie kamienie jak na razie. Tak, są druciki, są śrubki. Spodziewałem się jakichś więcej rzeczy, jak jest takie właśnie przejście. W sumie jeszcze w środku miasta, można powiedzieć prawie, że w środku na uboczu, ale i z drugiej strony, i z jednej mamy zabudowania, a tutaj takich typowo porzuconych rzeczy na razie nie widać. Nawet jak niby przeszukane, jest szansa na małe kotlety, ale to nie jest e, lity kawałek stali. Nie wiem, czy widzicie, tu jest taka jakby litera E. To są chyba te blaszki od transformatora, tak po prostu zaszły w wodzie, także trochę musiały tu jednak poleżeć. Nie poddaję się. Powoli, powoli. Pomalutku, powolutku się nazbiera. Czasem nawet tak się powoli zbiera, jest mało rzeczy. Przy magnesie neodymowym nie ma co się smucić. Nie o sam urobek tu chodzi. Zawsze człowiek się trochę porusza, rozrusza. A zwłaszcza tak jak teraz w marcu, kiedy słońce zaczęło dopisywać i wraca więcej chęci i wigoru do ludzi. Choćby po to, żeby się delikatnie poruszać. O, patrzcie. A nie mówiłem, że można się czegoś spodziewać? I mamy pięćdziesiąt groszy. Także nie tylko monetki z placu dzisiaj będą. Takich właśnie rzeczy można się spodziewać w przykładkach w mieście. No tutaj na razie tego mało. Ale jak nie będzie dopisywało się, po prostu zmieni miejscówkę. I teraz powolutku, bo w końcu czuję, że coś faktycznie ciągnę na tej lince. Jest napięta. Także może w końcu coś, coś większego. Idziemy, idziemy do podebrania. <laughs> No.
E, jest coś większego. Kratka żeliwna. Proszę bardzo, jest parę kilo. Bo jeszcze magnes dogoni wykrywacz. Jest kolejna moneta, tym razem grosik. Nie narzekamy, wszystko zbieramy. Nawet stalowa dupa od łuski się trafi. Skorodowana całkowicie, także w pełni bezpieczna. pięćdziesiąt dwa grosze. W wiadereczku też powoli rośnie. Także, także może nie będzie tak źle. A w międzyczasie przyszedł pan, narzucał tam, nie wiem czy widać, gdzie teraz rzucam, chleba dla kaczek, bo dokarmia. Wiem, że chce zrobić, ale już ludziom się nie przetłumaczy, że nie dokarmiamy dzikiego ptactwa naszym chlebem. Może się naje, się wypcha, ale czy kaczkom, czy łabędziom to tylko zaszkodzi. Takie ptactwo się ziarnkami karmi, nie pieczywem. I jest pięćdziesiąty trzeci grosik z magnesu. I pięćdziesiąt cztery, bo jeszcze wyjdzie, że będzie więcej tutaj monetek niż samego złomostwa.
Był granat? Halo!
<laughs> To zobaczysz na filmiku. Nie, nie był prawdziwy, także. Tak, gromadka młodzieży szkolnej poszła, zainteresowana. Z panami W F istami przyszli, chwilę porozmawiali. Także pozdrawiam wszystkich, którzy stali tutaj przed chwilą na pomoście. No i porzucone za placykiem zabaw w Liwie, ale to nie koniec, po prostu zmieniam miejscówkę na trochę bardziej oddaloną. Urobek jako taki jest, kratka już w kaście, ile tego wyjdzie w kaście, kawałki rur. Śmieci jeszcze, puchy z brzegu, no nie jest tego dużo. Może z jakieś pięć kilo, głównie przez tą kratkę i kilka drobniejszych elementów jak nakrętki. Groszy pięćdziesiąt cztery z wody, trzy coś było z tego placyku. Także podobnie jakby złom sprzedać, to na razie jak za ten, ale mówię, nie kończymy. Na Liwę w dalszym jej odcinku. Była kładka nad Liwą, no to teraz niech będzie most nad Liwą. Trochę miejsce takie zaśmiecone. Też jednak tak trochę na uboczu. Ale zobaczymy sobie różnicę między właśnie kładką a mostem. A tam po drugiej stronie jest postać, czego to było? Z Gumisi, ale nie pamiętam, jak się ten gościu nazywał z Gumisi. Niezbyt lubiłem tą bajkę. Bardziej wolałem sok z gumi jagód. Ale może wy pamiętać, jak on się nazywał. Dajcie znać w komentarzu.
Miejscówka numer trzy, gdyż miejscówka numer dwa z bohaterem z gumisi nie spodobała mi się. Nie dość, że nic nie wychodziło po kilku rzutach, to w wodzie było po prostu same grube zielicho i stojąca woda. Także zmiana miejsca na kolejną kładkę pierwszą. I tutaj mam nadzieję, że coś się dozbiera do wiadereczka. I tu na pierwszy strzał prawie że sztabka czystej rudy metalu. Ślady bytności są na brzegu, więc i w wodzie coś pewnie też jeszcze będzie. Przy okazji się posprząta. Jak to zawsze. Słońce trochę zaszło, ale jest takie elektryczne chociaż na pocieszenie. Większe elementy blasziwa, jak widać, też się trafiają. Także plan z zapełnieniem wiaderka całkiem realny na miejscu numer trzy. Tak, tutaj idzie całkiem ładnie, rzekłbym. Dlatego też warto mieć zawsze grube rękawiczki. Nawet z takich małych kawałków. To zbieram te wiadereczko. Myślałem, że może będą kolejne monetki, a tutaj takie specjalistyczne resztki po kapslach, ale już jest jeden trzecia wiaderka.
Tak,
Śmieci się wybiera, strumyk płynie zwolna, ale zobaczcie, co płynie takimi strumykami. No i jej już nie wyłowię. Co tu komentować? No i większe rzeczy też się znajdą. Tu chyba część jakiegoś ogrodzenia, słupek z resztkami desek powbijanych. Tak, do wiaderka się nie zmieści. No i się doczekałem, bo z rzeki było na razie pięćdziesiąt cztery grosze. A tu taki świeżaczek, pięćdziesiąt grosików, także ponad złotóweczka. Dzisiaj jak na razie z samej wody. Złoty dwadzieścia cztery z wody. Temat kładek w mieście dzisiaj dla mnie zrobiony. Dwie kładki, jeden most zaczęty. I czy pod kładkami jest fajnie? Jest fajnie. Złomu było trochę, może niedużo grubego, ale w sumie kilkanaście kilo. Też łącznie z placem zabaw ponad pięć złotych.
Z tego ponad złotóweczka wyciągnięta właśnie magnesem z wody. Można pod kładkami się spodziewać wszystkiego. Tego, co spadnie ludziom, jak sobie przechodzą, siedzą, bądź coś robią, bądź co po prostu wrzucą celowo do wody, żeby nie było tego widać, bo się chcą tego pozbyć. Mogą to być rzeczy przeróżne. Najwięcej będzie śmieci, czasami zdarza się jakaś elektronika, inne wynalazki. Woda skrywa dosłownie wszystko. Żeby sprawdzić, trzeba poszukać. Czy jestem dzisiaj zadowolony? Ja jestem zadowolony. Poruszane. Czas na powietrzu spędzony. Wiosna jako taka, że wiosna. W sumie jeszcze zima, ale można powiedzieć, że już wiosna, bo rano jest przymrozek, potem słońce, potem chmurki, albo cały dzień słońce i w nocy przymrozek, także nie ma co narzekać. Poruszane się trzy godzinki dobrego ruchu porzucanego treningowo, pozytywnie. Żeby znaleźć coś ciekawego, trzeba przede wszystkim szukać. Także tak, pod kładkami w mieście może być fajne i większy ruch ludzi, tym na pewno więcej takich będzie rzeczy. Pozdrawiam wszystkich, którzy dzisiaj do gadki się dołączali, wiedzą, kiedy będzie filmik. Także ja dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, żeby coś znaleźć, trzeba przede wszystkim poszukać.